Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Oczywiście z lasu, jest niedziela, a ja dzisiaj tutaj, słuchajcie, smaruję na swoje rewiry w troszeczkę innym miejscu. Wybrałam się w takie lasy zachaszczone, młodniki, ale najpierw, zanim pójdę na jakieś konkrety, to powiem Wam, że bardzo fajny temat poddał mi Jan Motyl z kanału właśnie Jan Motyl i chodziło tam konkretnie o sosnę. On taki film wstawił, pokazywał sosnę żywicowaną i spodobał mi się ten temat, bo słuchajcie, każdy z nas chodzi na zrzuty, na fotografie, na jakieś tam podglądanie zwierząt i no powiem tak, nie sztuką jest znaleźć zrzuta, zrobić fajną fotkę, czy coś tam zaobserwować, ale znaleźć, zobaczcie, taką sosnę to już jest prehistoria. To jest po prostu chyba już naprawdę rzadkość ogromna. No i teraz takie do Was wyzwanie. Poszukajcie takich sosen, wstawcie na kanale i pochwalcie się, kto znalazł taką sosnę, bo jak do tej pory to właśnie wiem, że Jan Motyl znalazł. No i ja tutaj przyjechałam właśnie, bo tak mi się kojarzyło, że tu w tych lasach jeszcze te sosny są. Pamiętam, jak one były żywicowane. Tutaj podstawiało się, żywicowanie właśnie polegało na takich nacięciach. Tutaj był zahaczany kubeczek i ta żywica sobie spływała. O, tutaj jeszcze są takie stróżki, tak to mniej więcej wyglądało i takie stróżki spływały sobie do kubeczka. I też taką ciekawostkę Wam powiem, że y, taką sosnę żywicowano na sześć lat przed planowanym wycięciem. No i musiały to być już sosny stare, okazałe, duże, dorodne. No i też Wam powiem, że metoda ta na terenach południowej Francji znana była już bardzo, bardzo dawno, jak się okazuje, bo sosny żywicowano już, słuchajcie, w czwartym, piątym wieku przed naszą erą. Także wow, jak wcześnie to tą żywicę pozyskiwano. Tutaj zobaczcie, jak jeszcze jest pięknie żywiczny pień. Tutaj jak ślicznie ta żywica skapuje. Śliczny sopelek. No a słuchajcie, a na terenach ziem polskich żywicę zaczęto pozyskiwać bodajże na początku dziewiętnastego wieku i na początku pozyskiwano ją z drzew świerkowych. Dopiero później w dwudziestym wieku yy, zaczęto żywicować sosny. No teraz to już się tego nie spraktykuje u nas, nie stosuje, przynajmniej ja nic o tym, słuchajcie, nie wiem. E, teraz to <laughs> sprowadza się gotową żywicę e, z Chin.
Z Chin, z Ukrainy. No i sprowadza się też tego dosyć dużo, bo cztery pięć ton rocznie, także nie jest to mało. No i słuchajcie, i to jest dopiero relikt. Relikt przyrody. Zobaczcie, jest tutaj ich jeszcze kilka. Takie skupisko tych sosen zostało. Niesamowite, są one już stare, wiekowe, takie, o ta jak się teraz tutaj pochyliła, zobaczcie. Fajnie to wygląda. Dobra, smaruję dalej teraz podglądać moje zwierzaki. Może coś mi się uda też jeszcze y, uchwycić fajnego y, tutaj w kamerze. O, odchody łań, także łanie tutaj są, ale mnie interesują byki. O, zobaczcie. I jeszcze został kubek po żywicy, po takim żywicowaniu. Tak właśnie wyglądał kubeczek do żywicowania. Ja jeszcze pamiętam z dzieciństwa, jak byłam dzieckiem, z dziadkiem chodziliśmy po lesie, czy krowy ganialiśmy, to właśnie tutaj te sosny były żywicowane, takie kubki były popodczepiane pod sosnę. A teraz to już jest niestety widok zapomniany. No i słuchajcie, fajnie by było podjąć takie e, wyzwanie, że każdy, kto chodzi do lasu na zrzuty czy fotografowanie, jeżeli się znajdzie coś takiego ciekawego, e, chociażby jak właśnie taki ostatni relikt przyrody w postaci żywicowanej sosny, jakieś nietypowe drzewo, stare drzewo, ciekawą roślinę, no cokolwiek, słuchajcie, pokazać to na kanale e, przy okazji właśnie zbierania zrzutów. Będzie to taka fajna forma odskoczni i poszukiwań. No i tutaj w tym momencie pozdrawiam bardzo serdecznie Jana Motyla, no bo to on zapodał ten temat. Link do jego kanału, ci, którzy jego nie znają, nie subskrybują, podam oczywiście, będzie pod filmem w opisie. No i cóż, no i zapraszam do zabawy. Idę przez lasy i dotarłam tutaj teraz do takiego oddziału, gdzie, słuchajcie, jest bardzo dużo suszek. Zobaczcie, ile ich tutaj jest. No suszka to jest to drzewo suche. No i tutaj są takie różnego rodzaju symbole. Zielone kreski, zielone literki E. No i teraz też tak od razu Wam powiem, bo mi się <laughs> nasunął kolejny temat, że symbolika nie jest przypadkowa. Symbole w lesie również mają swoje określone znaczenie. No i tak akuratnie widząc tutaj te, to powiem Wam, że na przykład ta literka, zielona literka E, bo wielu może z Was będzie się zastanawiało, co ona oznacza, no to ona jest, są nią oznakowywane drzewa takie, słuchajcie, nietypowe.
Przeważnie dziuplaste. Zobaczcie, ile to ma dziupli i tam ku górze. Również z takimi nietypowymi formami morfologicznymi. No i tutaj akuratnie teraz chodzi na przykład o szyszki, korę czy gałęzie, co akuratnie na tej sośnie można tutaj zaobserwować, jeżeli chodzi o gałęzie, czy po prostu drzewa wyróżniające się zdecydowaną taką, e, zdecydowanie wyższym wiekiem, grubsze. Także takie drzewa właśnie są znaczone zieloną literką E. No i one wszystkie będą przeznaczone tutaj, te poznakowane do wycinki. Tu jest kolejne takie z literką E. Zobaczcie, jak ono wygląda. Te z kolei... O! <laughs> Zobaczcie! <laughs> Jakaś stara kanka. Ktoś ją tutaj powiesił. Prawdopodobnie została wykopana i wisi tutaj na drzewie. Zabiorę ten relikt również do domu, żeby tutaj się nie walał. No i te, wracając do drzew, one będą wycięte, z tym, że zobaczcie, ta naznaczona taką kreską zieloną jest już suszką prostą, gonną, o koronie równej. Te gałęzie są takie równe, czy chociażby tutaj zobaczcie, ta kolejna, jak ona wygląda. No i teraz dla porównania pokażę Wam z literką E. No różnica jest już nawet właśnie w wyglądzie konarów tutaj, tych gałęzi górnych. Także są jeszcze, słuchajcie, różne inne symbole, bo są kropki różnego koloru, no ale tu akurat nie Wam na tym przykładzie mówię, jaka to jest symbolika. No i idę dalej w poszukiwaniu być może czegoś ciekawego. W poszukiwaniu, słuchajcie, przygód i adrenaliny. Po lesie połaziłam, nic konkretnego nie wytropiłam, dotarłam do Odry. Dzień chyli się już tutaj ku końcowi. No i czas na ogniskowy challenge. Pomysłodawcą tej zabawy jest Płomień Podkarpacia. Zostałam właśnie tutaj przez Maćka nominowana. No i w tym momencie, Maciek, bardzo <laughs> dziękuję Ci za nominację. Wyzwanie podjęłam. Kiełbacha się już tutaj pięknie smaży na patyku, chleb też. Słuchajcie, uwielbiam właśnie w ten sposób pieczony chleb. Kromka chleba posmarowana delikatnie smalcem ze skwareczkami. Ten tłuszczyk <laughs> podczas pieczenia fajnie wsiąka chleb, nadaje takiej soczystej chrupkości. Także za chwilkę będę konsumować tutaj moje pieczonki. Ale najpierw jeszcze nominuję kolejne dwie osoby i w tym momencie nominuję Jana Motyla i Crispol Farm. Także chłopacy, myślę, że podejmiecie tutaj wyzwanie ogniskowe. No i później wynominujecie kolejne dwie osoby i niech zabawa idzie weter. Mam nadzieję, że pomysł Maćka fajnie się tutaj przyjmie, że będzie to taki punkt, punkt kulminacyjny, już mi się tutaj język plącze, punkt kulminacyjny każdego wypadu do lasu. Życzę Wam wszystkim smacznego, no i w tym momencie będę się już z Wami żegnać, bo moje jedzonko już tutaj widzę, że się fajnie upiekło. Ognisko później zaleję, wody mam pod dostatkiem, także nie będzie tutaj z tym problemu. No i cóż, żegnam się z Wami. Trzymajcie się, kochani, zdrowo. Do następnego.